Juromania to święto Jury Krakowsko-Częstochowskiej obchodzone jednocześnie w województwie śląskim i małopolskim. W tym roku Juromania była hucznie obchodzona również na zamku w Siewierzu. Zapraszamy do obejrzenia krótkiej relacji z dwóch pierwszych dni Juromani w Siewierzu.
Tegoroczna Juromania w Siewierzu jest bardzo bogata. Myślę, że to jest jeden z najbardziej bogatych programów na terenie właśnie Jury Krakowsko-Częstochowskiej. 3 dni świętujemy tutaj i mamy bardzo bogatą ofertę dla turystów i dla naszych mieszkańców. Wiele atrakcji na Zamku Siewierskim, pokaz walk rycerskich i wszystkim tym związanych z rycerstwem, ze strojami. A na Błoniach, jak tutaj widzimy, ogromna ilość food trucków w ogóle, browarów rzemieślniczych, a więc jest bardzo miła okazja spędzenia 3 dni solidnie, miło w Siewierzu.
Cieszymy się bardzo, że gmina Siewierz z tym swoim pięknym, malowniczym zamkiem, który z roku na rok jest coraz piękniejszy, coraz bogatszy, dołączyła do grona juromaniaków, czyli obiektów, które organizują Juromanię. No i jak widać sprostała zadanie i frekwencja mówi sama za siebie, że to była bardzo udana decyzja i spowodowała, że rzeczywiście wzbogaciła program juromański.
Mieliśmy 4 wyjścia, w którym w każdym wyjściu prezentowaliśmy właśnie inny program. Bo chcemy, żeby ludzie, którzy są dłużej tutaj i żeby nie oglądali dwa razy tego samego, więc staramy się za każdym razem pokazać coś innego. Zarówno swoim zachowaniem, jak i opowieściami. Chcemy zaciekawić ludzi ogólnie pojętą historią, a przede wszystkim historią Polski szlacheckiej, Polski XVII wieku.
Dzisiaj jest 9 osób. Pokazywaliśmy już dzisiaj pokaz strojów męskich, za chwilkę będzie znowu scenka i jeszcze pokażemy stroje damskie. Stroje damskie, które panowały, które były modne w Wersalu, stroje damskie mieszczańskie.
No i stroje damskie chłopskie.
Jakby pretekstem do tego spotkania dzisiejszego tutaj jest także bitwa, jedyna bitwa z czasów potopu szwedzkiego, która miała miejsce na naszym terenie, tutaj w okolicy. Mianowicie bitwa, czy potyczka, bo to bitwa to trochę za mocno powiedziane, pod Wojkowicami Kościelnymi. Niewielkie starcie polskiej piechoty ze szwedzkimi rajtarami przez polską piechotę. Niestety przegrane, ale mamy taki wypadek. Możemy go odtworzyć także w postaci figurek.
Na zamku miałem okazję opowiadać o stylach piwnych, których tak naprawdę w świecie jest bardzo dużo. BJCP definiuje blisko 100 różnych stylów piwa, a ja dosłownie kilka przybliżyłem osobom, które słuchały, zgromadzonym. 5 stylów, 5 różnych smaków, 5 różnych aromatów, faktur i podejścia do piwa, czyli przybliżyć ciekawy świat piwa, pokazać, że piwo to nie jest tylko to przysłowiowe jasne, pełne, a tak naprawdę, że tych piw, smaków i aromatów jest bardzo, bardzo dużo.
Drugi dzień Juromanii zakończył koncert zespołu Do trzech razy sztuka.
I widzę marzenia mężczyzn, jak tęsknią za prostym podziałem. Dżdżownicę, wędka z haczykiem, kobieta to ciasta wałek. W słonecznym blasku obietnic niejedno chmurzy się czoło. Jak otworzyć się na świat, gdy zamyka się koło?